Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach, już piątych, z cyklu Zostań w domu i szydełkuj z nami. Na ostatnim spotkaniu zaczęłyśmy sobie robić takie ładne, ozdobne mitenki, tutaj z takim motywem na środku, mitenki, czyli takie rękawiczki bez palców. I doszłyśmy sobie w naszej pracy do ósmego rzędu. Skończyłyśmy robić ósmy rząd. I teraz ja pokażę, jak y, przejść dalej, bo od tego następnego rzędu, od dziewiątego rzędu, będziemy sobie tutaj już zmniejszać i robić y, tutaj to, ten otwór na kciuk. I tak jak wcześniej zamknęłyśmy sobie y, ósmy rząd oczkiem ścisłym, przeszłyśmy oczkami ścisłymi do wachla-, środka wachlarzyka, robimy sobie pierwszy wachlarzyk naszego dziewiątego rzędu. Tak. A następnie robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby zrobić otwór na kciuk. Żeby zrobić otwór na kciuk, to mamy pięć oczek łańcuszka i pomijamy dwa wachlarzyki, o, żeby nam wyszła tutaj taki, taki otwór. Dwa wachlarzyki i wkłuwamy się słupkiem w trzeci wachlarzyk. I wykonujemy sobie właśnie wachlarzyk, tak jak dotąd. Dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. Tak, i kolejny wachlarzyk. I doszłyśmy sobie do naszego motywu i przerabiamy analogicznie, tak jak w poprzednim motywie. Tutaj były siedem słupków oddzielonych łańcuszkami, więc powtarzamy ten motyw tutaj z dołu, czyli robimy słupek w, drugi, w drugą tą dziurkę tutaj, w drugi te, pod dru-, za drugim słupkiem, między drugim a trzecim słupkiem. Trzy słupki przerabiane razem, będzie taki pęczek. Dwa, trzy. Tak, mamy te cztery pętelki tu na szydełku. Przerabiamy to razem, trzy oczka łańcuszka i kolejna pętelka w kolejny ten otworek tutaj. Znowu pęczek z trzech słupków łańcuszka przerobionych razem.
Trzy oczka łańcuszka. Znowu pęczek w kolejne z trzech słupków przerobionych razem. Tak, trzy oczka łańcuszka i ostatnia grupka pęczków, ten czwarty otworek. Raz, dwa, trzy, przerobione razem i wkuwamy się od razu tutaj słupkiem w kolejny wachlarzyk. Robimy sobie kolejny wachlarzyki aż do końca dziewiątego rzędu. Tak, i kończymy ostatni wachlarzyk w tym dziewiątym rzędzie. Zamykamy rząd oczkiem ścisłym. Przechodzimy do środka wachlarzyka oczkami ścisłymi. Tak. I robimy sobie wachlarzyk pierwszy w naszym dziesiątym rzędzie. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Oczywiście wszystko tak jak do tej pory. Z wachlarzykami. Tak. I teraz na tych pięciu oczkach łańcuszka musimy sobie zrobić jeden wachlarzyk. Czyli nawijamy sobie słupek, wbijamy się w trzecie oczko łańcuszka i przerabiamy w tym miejscu wachlarzyk, czyli dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. Tak. I przechodzimy do, dalej do wachlarzyka następnego. I tu nam się ten wzorek wachlarzyka po prostu w tym miejscu powtórzy. Tak, jesteśmy w wachlarzyku przed motywem. I przerabiamy sobie tutaj tak jak w poprzednim rzędzie, jak w poprzednim motywie, przepraszam. Yy, mamy tutaj między pęczkami mamy te trzy poprzeczki, czyli robimy teraz sobie trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Wkłuwamy się pod tą pierwszą poprzeczkę, robimy półsłupek. Robimy teraz pięć oczek łańcuszka. Omijamy tą jedną poprzeczkę, wkłuwamy się pod drugą, robimy sobie półsłupek, trzy oczka łańcuszka i dochodzimy do kolejnego wachlarzyka i robimy sobie te wachlarzyki aż do końca okrążenia. I zakończamy sobie to kolejne okrążenie dziesiąte. Tak, dziesiąte, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesiąte okrążenie. Oczywiście tak jak poprzednio, oczkiem ścisłym. Przechodzimy oczkami ścisłymi do środka wachlarzyka. Robimy sobie ten pierwszy wachlarzyk. Coś mi tu uciekać chce. Raz, trzy. Tak jak poprzednio wszystko. Tak. I tutaj tak samo sobie przerabiamy przez ten wachlarzyk, który był zrobiony na oczkach łańcuszka. I robimy sobie to dookoła. Tak, i do kolejnego wachlarzyka. I ostatni wachlarzyk przed motywem. I przechodzimy do motywu. Na pewno zauważyłyście, że rozpoczął nam się tutaj trzeci raz ten sam motyw, prawda? Czyli będziemy sobie analogicznie przerabiać yy, dookoła teraz już cały czas tak jak yy, dotychczas, czyli tam gdzie wachlarzyki, to wachlarzyki. Yy, tutaj ten motyw yy, analogicznie tak jak w poprzednich rzędach, czyli teraz będzie siedem słupków, potem siedem słupków oddzielonych oczkiem łańcuszka, potem cztery pęczki z trzech słupków przerabianych razem. I na tym się dotąd sobie proszę przerobić i pokażę, jak zakończyć robótkę.
I oczkiem ścisłym przechodzę do ostatniego rzędu mojej rękawiczki. Tak, znowu sobie przechodzę oczkami ścisłymi na środek wachlarzyka. Robię tutaj ten wachlarzyk, tak samo jak do tej pory. Dwa, trzy, łańcuszek i kolejne wachlarzyki. Raz, dwa słupki, oczko łańcuszka, znowu dwa słupki. Tak, ostatni wachlarzyk przed motywem. I teraz trzeba będzie jakoś zakończyć ten motyw, żeby nie zostało tutaj takie, no żeby był on w jakiś sposób wykończony. I ja mam tak, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy. Wbijam się tutaj pod tą pierwszą poprzeczkę, przeciągam półsłupkiem, robię trzy oczka łańcuszka i robię z nich pikotek, czyli wbijam się tutaj pod dwie nitki i przerabiam. Wbijam się półsłupkiem pod następną poprzeczkę. Tak, robię sobie półsłupek, znowu trzy oczka łańcuszka, z których robię pikotek pod dwoma niteczkami. Tak, mam drugi pikotek i wbijam się pod kolejny półsłupkiem, pod kolejną tą poprzeczkę i znowu robię sobie z trzech oczek łańcuszka pikotek i przechodzę słupkiem do kolejnego wachlarzyka i to mi się tutaj tak ładnie zamknęło. I przerabiam sobie rządek do końca, zamykam oczkiem ścisłym i chowam nitkę. Pokażę teraz, jak y, zrobić ten otwór na kciuk y, w drugiej rękawiczce. Tak jak mówiłam na ostatnim spotkaniu, można sobie już przygotować drugą y, rękawiczkę właśnie też do tego rzędu ósmego, tutaj jak zaczynamy te wachlarzyki. Y, I ja sobie tak właśnie też przygotowałam i pokażę, jak zrobić rękawiczkę na prawą dłoń, bo ta jest na dłoń lewą. O, jak założymy to Tutaj tak nam się ten wzór ładnie układa. I nie można na prawą dłoń zrobić tak samo, ponieważ jak założymy na prawą dłoń, to jak przełożymy sobie ten kciuk, to wzór wtedy mamy tutaj, a tutaj mamy te wachlarzyki. Dlatego trzeba tą drugą rękawiczkę zrobić troszeczkę inaczej. I tak jak mamy zakończony ten rząd ósmy, przechodzimy tutaj sobie oczkiem ścisłym do wachlarzyka, do środka wachlarzyka. Robimy sobie tutaj wachlarzyki aż do motywu. W lewej rękawiczce robiłyśmy od razu od, po dwóch wachlarzyk, po przerobieniu dwóch wachlarzyków robiłyśmy od razu otwór, właściwie po przerobieniu jednego wachlarzyka robiłyśmy otwór na kciuk, a tutaj przerabiamy aż do motywu, normalnie wachlarzyki. Tak, pięć wachlarzyków, drugi wachlarzyk, trzeci wachlarzyk, czwarty, czwarty wachlarzyk i piąty. Tak, i przerabiamy sobie tutaj kolejny etap, motyw, yy, kolejny element naszego motywu, czyli teraz te pęczki, yy, czyli trzy słupki przerobione razem, trzy oczka łańcuszka, znowu trzy słupki przerobione razem w oczku, właściwie w tym łuczku takim, tak, trzy oczka łańcuszka, znowu trzy słupki przerobione razem, taki pęczek, trzy oczka łańcuszka, znowu trzy słupki przerobione razem, Tak. I mamy tutaj cztery te pęczki i przechodzimy sobie słupkiem do wachlarzyka i teraz robimy dwa wachlarzyki. Raz, jeden wachlarzyk, tak jak dotychczas, czyli dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. Dwa. Drugi wachlarzyk. I teraz robimy właśnie otwór na kciuk, czyli przerabiamy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Omijamy te dwa wachlarzyki i wkuwamy się tutaj od razu oczkiem ścisłym w, te, w trzecie oczko łańcuszka tego pierwszego słupka z rzędu. Zamykamy rząd i oczkami ścisłymi przechodzimy do kolejnego rzędu. I tutaj też robimy sobie wachlarzyki i robimy robótkę sobie dookoła z motywem, powtarzamy sekwencyjnie, tak jak w poprzednich motywach. Doszłam tutaj już do motywu, przerobiłam sobie te wachlarzyki, czyli znowu tutaj trzy, jest ten etap motywu, że robię trzy oczka łańcuszka. Wkuwam się tutaj pod ten łuczek między pęczkami, yy, półsłupkiem, robię pięć oczek łańcuszka, omijam jeden łuczek, wkuwam się pod kolejny półsłupkiem, robię trzy oczka łańcuszka i tutaj przerabiam kolejny wachlarzyk. Pierwszy, drugi i tutaj na tym łańcuszku z, z pięciu oczek robię wachlarzyk, wbijam się w trzecie oczko tego łańcuszka i przerabiam wachlarzyk.
Tak, i tutaj zamykam oczkiem ścisłym rządek i potem już przerabiam dookoła wszystko tak samo jak w rękawiczce prawej. I wtedy wystarczy tylko pochować niteczki już i mamy w zasadzie rękawiczki skończone. Ale ja tutaj miałam, może zauważyliście Państwo, albo zau-, y, ozdobiony jeszcze ten mankiecik tymi wachlarzykami. O, żeby tak to ładnie było wykończone. I tutaj można sobie właśnie dorobić też te wachlarzyki na tym mankiecie na takiej samej zasadzie, jak robiłyśmy te wachlarzyki tutaj, czyli w co drugi słupek taki wachlarzyk z dwóch słupków, jednego oczka łańcuszka i kolejnych dwóch słupków. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze zajęcia. Mam nadzieję, że robienie tych rękawiczek sprawi Wam tyle przyjemności, co mnie, bo robi się szybko, przyjemnie, łatwo. Widać, jak nam robótka postępuje w rękach, na szydełku, jak szybciutko, fajnie z niego schodzi. No a samo noszenie też na pewno będzie przyjemne, zwłaszcza przy takiej pogodzie, jak jest teraz, bo trochę jednak te ręce marzną, a takie rękawiczki bardzo ładnie się prezentują. Do zobaczenia w następnym spotkaniu.